Włączony live.
Proszę przedstawić.
Nie ma. Proszę pana zaczynać.
Dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy za chwilę drugiej rundy Pucharu Polski na szczeblu podokręgu Stalowa Wola, przewidzianej terminem dwudziestego sierpnia, to jest środa o godzinie siedemnastej trzydzieści. Witam przedstawicieli telewizji internetowej, która obsługuje już kolejny raz nasze losowanie Pucharu Polski na podwórku stalowowolskim. W drugiej rundzie uczestniczą następujące zespoły w losowaniu: Sparta Jeżowe, Stal Nowa Dęba, Sokół Kamień, Unia Nowa Sarzyna, Pogoń Leżajsk, rezerwy Stali Stalowa Wola P S A, L Z S Zdziary, Tanew Wólka Tanewska. Są to przedstawiciele klasy okręgowej. Z klasy A Płomień Trześ, L Z S Żabno, Azaria Wola Zarczycka, Kończynka Ocice, Gasłęk Stany, Podlesianka Kamień oraz Junior Zakrzów. Oraz dwa zespoły reprezentujące klasę B, Huragan Zdziechowice, występujący na co dzień w grupie jej drugiej, oraz P K S San Stalowa Wola, też klasa B, grupa druga. Z tej siedemnastki drużyn, panowie, wybierzemy pięć par, czyli dziesięć drużyn weźmie udział. I one zagrają siedemnastego września o godzinie szesnastej trzydzieści drugą rundę. Trzecią rundą zajmiemy się po losowaniu drugiej rundy. Proszę, są poszczególne kluby tutaj naniesione. siedemnaście, proszę przeliczyć, czy jest siedemnaście. Jest? siedemnaście jest. To teraz tak, wkładamy poszczególne kluby biorące udział w drugiej rundzie do pucharu i będziemy ciągnąć, począwszy od pierwszej pary do pary numer pięć. Proszę, odkładamy spokojnie, na pół tylko i każdy niech sobie złoży. O.
Cztery, panie Leśku.
Przystępujemy do losowania pierwszej pary. Tak jak mówiłem, w przypadku klasy równorzędnej gospodarzem zawodów będzie w kolejnych parach drużyna pierwsza wylosowana z danej pary. A tak, jeśli klasa niższa jest zawsze gospodarzem, to się tu nic nie zmienia do tej pory, jakśmy to robili. Proszę bardzo, para numer jeden, proszę Pani Moniko pociągnąć jeden los, odczytać nazwę zespołu.
No to nie ciągnie. Daj do kamery.
P K S Stalowa Wola.
Daj do góry, daj do góry.
O. P, P K S.
Jeszcze nie wiadomo pod którym, jeszcze nie pisz pod którym.
Nie, tam nie piszemy na razie.
Na razie robimy parę.
Nie piszemy nic, panowie. Tam nie piszemy nic. P K S San Stalowa Wola.
I druga, druga drużyna.
Druga drużyna, która będzie grać z P K S-em San, jest to drużyna Unia Nowa Sarzyna.
Unia Nowa Sarzyna.
Dobra. Mamy jedną parę.
Pomału.
Pomalutku. Proszę, pan Tutka Tadeusz ciągnie parę numer dwa.
Płomień sześć.
Płomień Cześć.
Emil.
Tam chwileczkę, panowie.
Pomału.
Są to zespoły, są to zespoły, panowie, z klasy równorzędnej.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Zarówno Płomień Cześć, jak i Gaz Stany występują w klasie A, więc gospodarzem jest pierwsza drużyna wylosowana z danej pary. Gospodarzem będzie Płomień Cześć. Para numer trzy. Proszę pana stawowego Emila o pociągnięcie.
Tu kamerę proszę pokazać.
Do kamery, żeby było wglądu.
Pogoń, Pogoń Leżajsk.
Pogoń Leżajsk. Dobrze. I przeciwnik dla Pogoni Leżajsk.
Junior Zakrzów.
Czyli Junior Zakrzów jest gospodarzem, panowie.
Dobrze.
Junior.
No, no, przestaw ich, przestaw ich. Przestaw się, przestaw.
Junior Zakrzów występuje na co dzień w klasie A, a drugą drużyną była Pogoń Leżajsk.
Leżajsk.
Pogoń Leżajsk, panowie, klasa okręgowa. Proszę, pan Marcin, para numer cztery. Pierwsza drużyna występująca w parze numer cztery jest to zespół Koniczynka Ocice, A-klasowiec.
Koniczynka Ocice.
I proszę, drużyna przeciwna dla niej, czyli przeciwnik z pary,
Kapitanem Wólka Taneska.
czyli Koniczynka Ocice jako zespół A-klasowy jest gospodarzem.
Gospodarz.
Tak, Tanek Wójta Panewski. I ostatnia para. Pan ciągnie, tak?
Jest.
Ostatnią parę wylosuje pan przewodniczący.
Panowie, piąta para jako ostatnia dotycząca rozgrywek w rundzie drugiej będzie następująca. L Z S Żabno, przedstawiciel klasy A, oraz drużyna, z którą spotka się L Z S Żabno, będzie to zespół o nazwie L Z S Ziary.
Czego patrzy?
Czyli Żabno jest gospodarzem meczu, występując na co dzień w klasie A, a tu mamy L Z S Ziary, mamy panowie przedstawiciela klasy okręgowej. Na tym kończymy w tej chwili rundę drugą. pięć minut przerwy, przystąpimy do rundy trzeciej.
Stop. Nie, nie włączamy. Panie nie włączamy. Transmisji. Ale głos, możesz głos wyłączyć? To nie głos.
Daj mi te pięć karteczek, ja teraz muszę pisać o te pary do tamtych kart.
Teraz przystąpimy do losowania trzeciej rundy Pucharu Polski, która odbędzie się w dniu siedemnastego września, to jest środa, o godzinie szesnastej trzydzieści. Już wystąpią w niej Siarka Pierwsza Tarnobrzeg, reprezentująca naszą trzecią ligę grupę czwartą, oraz trzech przedstawicieli z czwartej Ligi Podkarpackiej. Są to Sokół Nisko, L K S Łowisko oraz Stal Gorzyce. Do tego dojdą nam pięć par zwycięzców spotkań: P K S San Stalowa Wola Unia Nowa Sarzyna, Płomień sześć Gasło Stany, Junior Zakrzów Pogoń Leżajsk, Kończynka Ocice, Tane Wólka Tanewska oraz L Z S Żabno, L Z S Dziary. Wolny los w drugiej rundzie otrzymały zespoły Sparty Jeżowe, Stali Nowa Dęba, Sokoła Kamień, Rezerw Stali drugiej Stalowa Wola P S A, Azali Wola Zarczycka, Podlesianki Kamień oraz Huraganu Zdziechowice. Ta szesnastka w tej chwili będzie losowana. A więc zaczniemy od numeru jeden do numeru osiem. Będą to gospodarze spotkań, jeśli będą oni reprezentować niższą klasę rozgrywkową. Względnie przy klasie równorzędnej. Proszę bardzo, pod jedynką.
Nie, musimy zapakować losy.
Na razie, na razie wrzucamy.
No to teraz musimy zapakować wszystko.
Wrzucamy do
szesnaście losów pod osiem par. Dobrze, mamy szesnaście kulek wrzuconych do pucharu i w tej chwili przystąpimy do losowania.
Będę przesuwał, będę trzymał, a ty cały przekręcisz to.
Z numerem jeden, jaki zespół będzie reprezentował, proszę panią Monikę o wyciągnięcie losu.
Podlesianka Kamień.
Z jedynką jest Podlesianka Kamień. Pod dwójką pan Tadeusz, taka kolejność jak była przy drugiej rundzie. Zaznaczam, że jest to, panowie, trzecia runda, jedna ósma finału Pucharu Polski na szczeblu podokręgu Stalowa Wola.
L K S Łowisko.
L K S Łowisko. O, czwartoligowiec. Pod trójeczką pan Stawowy Emil, proszę wyciągnąć.
Stal Gorzyce. Stal Gorzyce pod trójeczką. Pan Marcin pod czwóreczką.
Siarka Tarnowska.
No. Pani Moniko, proszę wyciągnąć. To będzie piątka.
Sokół Nisko.
Tadziu, proszę. Pod szóstką
Junior Zakrzów, Pogoń Leżajsk.
pan Marcin.
Pod siódemkę.
Siódemka.
L Z S Żabno, L Z S Dziary.
Jak, jak?
L Z S Żabno, L Z S Dziary pod siódemkę.
Tadziu, proszę ósemkę pociągnąć.
Azalia Wola Zarczycka. Ósemka.
Dobra, teraz będziemy już język. Panie Rysiu, teraz przeciwnik do Woli Zarczyckiej już, tak?
Co to?
Teraz pod dziewiątkę do Woli Zarczyckiej.
Tak jest. Teraz będzie drużyna przeciwna dla ósemki, którą jest Azalia Wola Zarczycka. Proszę. O matko.
Huragan Piechowice.
Jest gospodarzem, chyba dowiedzieć.
Tu panowie w tej parze numer osiem gospodarzem będzie Huragan Zdziechowice jako przedstawiciel klasy B, Azalia Wola Zarczycka na co dzień występuje w klasie A.
Pod dziesiątkę. Panie Rysiu, pod dziesiątkę. Czyli do, pa do pary Żabno-Żdziary.
Teraz e, przeciwnik dla pary L Z S Żabno łamane przez, łamane przez Zdziary. Proszę.
Nie, to pani zrobi. Ja jest...
Proszę, pani Moniko. Powtarzam, będzie to przeciwnik dla pary L Z S Żabno, L Z S Zdziary. Dla zwycięzcy tej pary. O.
Stal Nowa Dęba.
Stal Nowa Dęba.
Panie Rysiu, w razie w przypadku wygranej Żdziary
Panowie, jeśli, jeśli w pierwszym spotkaniu Żabno-Zdziary, Żabno-Zdziary wygra Żabno, Żabno będzie gospodarzem w spotkaniu ze Stalą Nowa Dęba. Natomiast jeśli wygrają Zdziary, będą Zdziary gospodarzem w spotkaniu ze Stalą Nowa Dęba. Tak?
Tak.
Tak. Teraz wyciągniemy drużynę, która spotka się jedenastka
jedenaście. Zakrze, Zakrzewem. Zakrzów.
Junior Zakrzów Pogoń Leżajsk. Proszę, kolega Marcin.
P K S San Unia Nowa Sarzyna. Czyli jedenastka będzie gospodarzem, nieważne kto będzie. Kto by nie był, będzie gospodarzem.
No nie, niekoniecznie, bo Zakrzów jest w A klasie.
Niekoniecznie, panowie.
A, Pogoń, a, Pogoń może, może być gospodarz, tak.
Nie, nie, nie. Może być Pogoń Leżańsk, panowie. Może być P K S San Stalowa Wola, jeśli zwycięży z Unią Nowa Sarzyna. Bo jest klasa B.
Ale Zakrzów jest w A klasie i może być gospodarzem, jeżeli wygra z Pogonią Leżańsk.
Tak, tak jest.
Jeżeli wygra z Nową Sarzyną.
No, no dobra.
Teraz, panowie, losujemy drużynę przeciwną dla Sokoła Nisko.
Przeciwnika dla Sokoła
Pani Moniko, proszę pociągnąć. To będzie numer dwunastka.
To teraz jest dwanaście.
Sokół Kamień.
Sokół tak.
O, dwa sokoły spotykają się.
Puchar tysiąca drużyn.
Sokół Nisko, Sokół Kamień. Przedstawiciele klasy okręgowej, gospodarzem owej pary będzie Sokół Nisko.
Nie, Kamień, bo jest w okręgówce.
Tak, Kamień będzie w klasie okręgowej, bo Nisko jest w czwartej lidze. Tak jest. Teraz będzie losowany przedstawiciel dla pierwszej drużyny Siarki Tarnobrzeg, która jest pod czwórką. Będzie to numer trzynaście.
trzynaście.
Emil, proszę pociągnąć dla siarkowców. Na pewno ta drużyna, która będzie wylosowana, będzie gospodarzem, bo mamy jednego trzecioligowca.
Kończynka Ocice, Tanew Wólka Baracka.
O! Czyli gospodarzem owych zawodów będzie ta drużyna, która zwycięży z pary Kończynka Tanew.
Nie, popatrz. No. Panowie, teraz losujemy drużynę dla przeciwnej drużyny Stali Gorzyce, która jest pod trójką, czternastka. Kto ciągnął teraz? Pan?
Ja cię Marcin.
Tak. Pan Marcin, proszę. Przeciwnik dla zespołu Gorzyckiej Stali.
Sparta Jeżowe.
Sparta Jeżowe, panowie, przedstawiciel klasy okręgowej, Stal Gorzyce, przedstawiciel czwartej ligi. Sparta Jeżowe jest gospodarzem owych zawodów. Teraz losujemy przeciwną drużynę dla L K S-u Łowisko. To będzie numer piętnaście, tak?
Tak.
Pani Moniko, proszę.
Stal dwa, Stalowa Wola.
Rezerwy Stali Stalowa Wola drugiej P S A są gospodarzem w spotkaniu z L K S-em Łowisko, dlatego że stalowce występują w klasie okręgowej. L K S Łowisko jest beniaminkiem czwartej Ligi Podkarpackiej. I ostatnia para w rundzie trzeciej, przewidziana na dzień siedemnastą zero dziewięć. Losujemy drużynę przeciwną dla klubu sportowego Podlesianka Kamień. Proszę, panie Marcinie.
Kto został ostatni?
Szesnastka.
Podlesianka.
Podlesianka jest pod jedynką.
Pod jedynką.
Pod jedynką.
Wygrany w meczu Płomień sześć Łęk Stany.
Podlesianka gospodarz.
Tak. Wszyscy są klasowi.
Wszystkie panowie Podlesianka, przedstawiciel klasy A, Płomień sześć A i Gaz Łęk Stany klasa A. Pierwszy zespół, który jest z tej pary, to jest Podlesianka Kamień. Ona będzie gospodarzem owych zawodów. W trzeciej rundzie, a więc w jednej ósmej finału Pucharu Polski przewidzianej na dzień siedemnastą zero dziewięć, spotkają się o godzinie szesnastej trzydzieści następujące pary. Podlesianka Kamień, zwycięzca meczu Płomień sześć, Gaz Łęk Stany, L K S Łowisko, rezerwy Stali drugiej Stalowa Wola P S A, Stal Gorzyce, Sparta Jeżowe, Siarka Tarnobrzeg, zwycięzca meczu Kończynka Ucice Tanet.
Wólka Tanewska, Sokół Nisko, Sokół Kamień, Junior Zakrzów przez Pogoń Leżań, czyli zwycięzca tego meczu, spotka się ze zwycięzcą meczu P K S San Stalowa Wola, Unia Nowa Sarzyna. Para numer siedem, L Z S Żabno, zwycięzca spotkania Żabna i L Z S Zdziary, spotka się ze Stalą Nowa Dęba oraz para numer osiem, jako ostatnia w trzeciej rundzie, Azalia Wola Zarczycka. Panowie, spotka się z Huraganem Zdziechowice. Huragan Zdziechowice jest przedstawicielem klasy B, więc on jest gospodarzem owych zawodów. Na tym kończymy losowanie rundy numer dwa, czyli drugiej oraz trzeciej. Serdecznie dziękuję przedstawicielom telewizji internetowej. Dziękuję Komisji Gier za uczestnictwo w dzisiejszym losowaniu. Do zobaczenia za rok. Mamy rozparcelowany Puchar Polski już do spotkania finałowego. Spotkanie finałowe, jak już jesteśmy przy temacie, jest przewidziane na początek maja roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Dziękuję. Na tym kończymy losowanie Pucharu Polski.